Stwórz idealną Polskę, podbij tereny drugiej Rzeczypospolitej, Madagaskar, część Niemiec, państwa bałtyckie oraz obwód królewski w dzisiejszych czasach. Jak chcesz, stwórz też Unię z Węgrami. Więc postaramy się, moi drodzy, to zrealizować. W ogóle, żeby najpierw stworzyć Rzeczpospolitą, to potrzebujemy Królestwa Polskiego, więc czeka nas wojna z Ukrainą. Zacznijmy od ważnych rzeczy, czyli zmiany koloru. O, proszę bardzo, piękna Polska czerwona. W ogóle dawno Polski nie było. Chyba ostatni odcinek nagrałem jedenastego lutego, czyli to jak na ten kanał jest bardzo dawno temu. I tu mamy ten nasz piękny Madagaskar, Polska kolonia, standardowa technologia. Jeżeli chodzi o to, to w sumie tak. I będziemy musieli się klepać z Niemcami i tutaj z Ukrainą, Białorusią, Litwą, Łotwą, Estonią i w ogóle z Rosją, no bo jak chcemy tutaj obwód królewski, no to trzeba. Wywalamy na razie sobie armię i skipujemy. Oczywiście poprawimy sobie relacje, nie wiem, tutaj z Czechami, ze Słowacją, żeby mi tutaj nie wjechali za bardzo, za szybko. No i tutaj może kraje skandynawskie, żeby tutaj nie wypowiadały mi wojen, bo one lubią tak. Siedzisz, siedzisz, a ci z wojną wylatują. Jakieś dzikie desanty na plecy. No widzę, że Niemcy i tak nas nie lubią. Zerwali z nami relacje. Postaramy się nieco poinwestować w Warszawę. Niech się Warszawa rozwija, Warszawa musi rosnąć. Chociaż poinwestuję sobie tutaj w rozwój, żeby technologia nam urosła. Z Ukrainą też mamy słabe relacje. W sumie bardziej niż z Niemcami. I w sumie Ukraina mogła być fajnym pierwszym celem. Tylko wiadomo, no z nią nie jest nigdy łatwo. I klasyka gatunku Rumunia wjeżdża w Grecję. <laughs> To już po prostu jest jakaś tradycja. Dobra, spróbujmy się z tą Ukrainą. Zobaczymy, czy się uda. Wchodzimy im od razu na tereny. Nie mam jakiejś super dużej armii, ale coś tam powinniśmy zdziałać. Szczególnie jak szybko zajmę tereny. W razie czego jeszcze mogę dorekrutować i będę rekrutował, żeby to jakieś wsparcie na tyły szło. No dobra, tysiąc dziewięćset, jakieś jednostki, dwieście, okej, dziewięć koła tu mają, o kurde. I właśnie o tym mówię. Oni nagle znikąd wyciągają armię. Okej, tu wbili, ale się odbili. Dobrze, dobrze. Tak, tu było dziewięć tysięcy, pięć tysięcy się spaliło, to moglibyśmy tu spróbować coś wejść? tysiąc czterysta, kurde. Dobra, tutaj pięćset, pięćset, tysiąc siedemset, okej. Tyle będzie, że tam po prostu wejdziemy. Tutaj trochę doślę jednostek. Wy tutaj, wy idźcie tu. Tutaj zajmujemy kolejne tereny. O właśnie, wiedziałem, że to będą próbowali wejść. Dobra, stolica obroniona. Wy spróbujcie tak przyatakować. trzy tysiące siedemset, ja nie mogę. Próbujcie się tu wycofać, tutaj wystawię kolejną armię. I tak powiem, nie jest kolorowo. Tutaj trzeba trochę się rozlać. Dobra, ty, ta armia zniszczona, okej, nie jest aż tak źle. Cyk, cyk, cyk. Dobrze. Teraz tylko wejść na Krym i temat będzie skończony. A jeszcze tu są jakieś jednostki, dobra, dobra. Ta, ta Grecja coś tutaj broni się, walczy. Dobra, mamy to. Ukraina cała podbita. Zobaczmy, co da się zabrać. No całkiem, całkiem sporo. Bardzo fajnie. Tutaj do, dojdziemy sobie do rzeki. Jednostkom podziękujemy za elegancką służbę. Możemy stworzyć Królestwo Polskie. Dawaj. O Jezu, ten brzydki kolor. O, tak lepiej. Zobaczmy, to jest pierwsze Stany Zjednoczone, Chiny, Indie, okej. Co tu się w ogóle dzieje na świecie? Na razie jest względny spokój. A moi drodzy, ja wam tylko przypomnę, że jeżeli odcineczki z Age of History dwa wam się podobają, to nie zapomnijcie o zostawieniu łapki w górę, komentarzu i subskrypcji, a tutaj macie wspierających. No, mamy coraz gorsze relacje tutaj z Niemcami, już mamy Minus siedemdziesiąt jeden. W ogóle ich przeskoczyliśmy delikatnie. Nie no, ekonomicznie tutaj ich zjadamy. Oni mają sto trzydzieści pięć tysięcy, my mamy dwieście dwanaście. I już będziemy mogli tutaj tak, mamy Rzeczpospolitą obojga narodów, żeby tutaj podbić. W sumie postawmy sobie tutaj jakieś wieże na granicy z Niemcami, bo nie wiadomo kiedy się tutaj odpalą. O, już widać jakieś armie są. To tylko kwestia czasu, kiedy nas zaatakują. W sumie już mógłbym zacząć tutaj gromadzić armię na granicy z Niemcami. No tak myślę, żeby tutaj takie wschodnie Niemcy moż-, moglibyśmy zająć na spokojnie. Tutaj sobie dorzucę obozy, mm, zaopatrzeniowe, żeby utrzymanie, e, wojska było minus dwadzieścia procent. Zawsze to troszkę pieniędzy sobie zaoszczędzimy na tym, że wojsko po prostu stoi. O, co tu się dzieje? Łotwa i Litwa się biją. To nieźle. O, Stany Zjednoczone wleciały w Rosję, moi drodzy. To ciekawe. W ogóle trzeba kiedyś zrobić taki odcinek, gdzie Stanami Zjednoczonymi wprowadzamy demokrację w każdy kraj, który ma ropę. A, tu jeszcze w ogóle z, Rosja ma wojnę z Chinami, o rany. Ale znając życie pewnie się wybronią jakimś cudem. Ukraina też wleciała w Rosję. Kurde, wszyscy teraz na Rosję wjeżdżają. Biedna Rosja. Ja zapomniałem, jakie Polska ma fajne tereny, jeżeli chodzi o rekrutację. Naprawdę, tutaj można spore ilości sobie robić. O, mamy wojnę z Austrią oraz Norwegią. Czy to ma sens? Norwegia, daj spokój. Austria to samo. Gdybyście byli częścią Niemiec, to inny temat. Nawet się od razu zgodzili na pokój, bo zobaczyli taką wielką i potężną polską armię. Wjeżdżamy w Niemca, nie ma co czekać, bo jeszcze nam się porozwija tutaj. A my nie chcemy, żeby się Niemiec rozwijał. czternaście koła idzie na stolicę od razu. Zobaczymy. Dobra, to są jakieś ataki, okej. Nic specjalnego. Stolica pusta, Berlin zajęty. Berlin tak szybko nie upadł. Nawet za Adriana. Czemu to ja tu wysłałem tylko połowę armii? No nie wiem, czasami tak się dzieje. E, okej, to wyjdźcie sobie tutaj, wy tu, wy tu. Przemy do przodu. Trzeba wyzwolić Niemców. Czy coś. <laughs> Nie wiem, zawsze jakiś pretekst jest dobry. Atakujemy. O, siedem koła. To tu Niemcy trochę odpowiedzieli. Ale w sumie co chcemy, to już zdobyliśmy. Ale możemy jeszcze trochę pójść dalej, żeby pomęczyć ich gospodarczo. Ała. Ała, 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 ała. To mi się nie podobało. Tutaj trochę, niech ta armia podejdzie. Wy tutaj. Na razie tutaj sobie zjadamy Niemca. Okej, okej. Może coś spróbujmy tu się ruszyć. Wy trochę na południe, bo na południu chyba więcej armii stoi. O właśnie, tutaj jakaś obrona. Ała, kurde, niedobrze, niedobrze. Rzekłbym bardzo niedobrze. Czekajcie, jakby to teraz rozegrać? Zróbmy tak, tu wyślemy połowę. Tutaj jeszcze wyślemy tą armię na plecy. Ta armia niech idzie na plecy. Ta armia niech prze do przodu. Wy tu też możecie trzy koła wysłać. Zobaczmy. Dobra, tutaj jeszcze jakieś próby. No i właśnie mamy wylew. Mamy wylew, niestety. Zróbmy tak, tak i tak, żeby jakoś to zabezpieczyć. Wy tutaj, wy możecie też zejść tak bardziej na południe. Jakieś niemieckie kontrataki się zaczynają.
Dobra, tam już możemy wystawić armię jakby co. Tu trochę zabezpieczymy to, okej. No i tu nam się robi taka wolna przestrzeń, co mi się nie podoba. Zróbmy tak i tak, żeby te jednostki tutaj weszły. Tu byśmy nawet mogli coś zrekrutować, żeby nam nie weszli na nasze tereny. Zróbmy tutaj takie coś. Zobaczmy, dobra, tutaj nie wylali się, tutaj pokonani, okej. Dobra, ty, git, dobra, myślałem, że będzie gorzej. Przejmij Niemca do przodu. I w sumie możemy zobaczyć, ile w tej konferencji pokojowej możemy wziąć, bo mamy nie brać całych Niemiec, tylko jakąś tam część. I zobaczymy zaraz, tutaj oczywiście jakieś Berliny byśmy pozabierali. Nawet sporo możemy, dobra, coś takiego. To już tak brzydko wygląda ta granica, chociaż dobra. Taka będzie poszarpana, o, cztery punkty zostały. Dobra, coś takiego. Zabieramy sobie tutaj sporą część em, Niemiec. W sumie takie wschodnie Niemcy, czyli te gorsze Niemcy, ale zawsze coś. Z Danią sobie zaczniemy poprawiać relacje, bo Dania nie jest tutaj w naszym interesie i ja bym w sumie te jednostki wysłał do Gdańska, żeby już trochę może zostawił tą Europę na chwilę obecną, niech tutaj coś się dzieje. W ogóle jaka Polska rozciągnięta, elegancka. Zobaczmy, co tu się dzieje w Rosji. No Rosja broni się, tak jak sądziłem, broni, Rosja będzie się bronić, ale spadła na trzydzieste pierwsze miejsce. Tutaj dużo terenów padło. E, no Ukraina jest o krok od Moskwy, tego się chyba nikt nie spodziewał. Tutaj dużo terenów zajęte, jeszcze ten Kazachstan też tutaj coś działa. Nie wygląda to kolorowo. My trochę sobie tutaj teren zasymilujemy i tapujemy, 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 widzowie, bo widziałem komentarz, że ktoś tęskni za tapowaniem, więc tapujemy, tapujemy, tapujemy. Nie, ta Ukraina to tak, kurde, wjeżdża w tego Ruska. Kurde, niby taka mała, a jednak coś się dzieje, ale tutaj o, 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 coś, coś Rosja działa, pojawiają się tereny. Nie mów, że jeszcze Gruzja, jeszcze Gruzja wyjechała w Rosję, ja nie mogę. Tu się jakaś Tuwa uwolniła. O, Szwajcaria wjechała w Niemca. Chociaż Niemiec powinien dać sobie radę. O, i moi drodzy, nasz piękny sąsiad, czyli Litwa, nam wypowiedziała wojnę. Okej. Okay. Ła, to nawet coś zrobili. Kto by się spodziewał. Litwo, ojczyzno moja, trochę jesteś pocięta, ale cię wpłyniemy za na to. Cyk, cyk, dobrze. Tutaj jeszcze jakaś obrona. Wejdźcie sobie tu i tu, a wy tu. I tyle w temacie. Pyk, pyk, pyk. Litwa wróciła do macierzy, czy coś, do Polski. O, tutaj jeszcze Łotwa walczy z Danią. Coś tu tańczą, ale się obronią chyba, co nie? Czy nie? Tutaj tak stoi kawałek. Jakaś Somalia mi wypowiedziała wojnę. Idź sobie. Idź sobie, Somalia, nikt się tu nie chce. W sumie te kraje bałtyckie powinniśmy podbić, co nie? Bo nawet tak było w challenge'u. O, a my właśnie mamy wojnę z Estonią. No to dobrze, to przejdziemy po prostu przez y, Łotwę. To jak coś, to jest to wina... Mm, kurde, ale tutaj ciągle Dania ich atakuje. Najpierw muszę poczekać aż... Dobrze, obronili się. I teraz mogę w nich wjeżdżać. Teraz jest ok. W sumie nawet dla nas spoko, bo trochę jednostek straci na tej Danii. Nie możemy dać się tutaj zdesantować Danii. To są nasze polskie tereny. Już tutaj Estonia zaczyna wlatywać, ale ją zaraz wypchniemy stąd elegancko.
O nie, Finlandia zabiera mi tereny. No jakim cudem, no Finlandia. Tak nie wolno. To moja Estonia. Znajdź sobie swoją Estonię. Ciekawe, czy tutaj się ogarną, żeby się tutaj zdesantować. Mam nadzieję, że nie. Kurde, nie podoba mi się to. No i zajęli wszystko. No to tyle było. Chyba że szybki wjazd w Estonię, w tą, znaczy w Finlandię. Oddawaj moją Estonię. Dobra, wy tutaj i tutaj. Zróbmy coś takiego. Cyk, myk, pyk. Szybki desancik tutaj. Okej. Daj mi to. Nie mogę. No jeszcze dalej mamy wojnę z Estonią. To dobra, to wyślemy pokój, bo, bo będę się bił z powietrzem, czy co? Dobra, tak chcesz, to lecimy na Helsinki. Siema, desant, witam. Ty no dalej za mało punktów. Ja już wojska nie mam. Dawaj to jakąś szybką mobilizację. O nie, już się nas pozbyli stamtąd. Dobra, trzydzieści dwa tysiące. No nie, Finlandia tu wjeżdża. Cyk, desancik, cyk, desancik, okej. Oni mają wojnę z Rosją? Nie, ale wysyłają tutaj tereny. A mają przejście z Rosją? Tak, kurde, niedobrze. To oznacza, że mogą z każdej strony teraz atakować. Dobra, znowu tu wbiliśmy, ale tam już widziałem armię. No nie, i teraz ta Finlandia będzie próbowała tutaj jakoś wejść. O, stolica Rosji jest w Kaliningradzie? Co tu się stało? Nie, no ty, ale oni się odkuli. Ale przenieśli tutaj stolicę. Dziwne rzeczy się dzieją na tym świecie. Dobra, tutaj oni stoją w tych Helsinkach, bronią się. Witam serdecznie. Z tej strony Wielka Polska Nieśmiertelna. Pyk, pyk, pyk. Dobra, czy to wystarczy? Oddawaj Estonię. Dobrze, mamy to. Estonia nasza. Nara. No, pięć punktów nam się zachowało technologicznych, spoko. Yy, chyba teraz Białoruś powinniśmy wchłonąć. Ty, a nie, dobra, myślałem, że to Chiny wszystko zabrały. O, Japonia wjechała tutaj w Chiny. No to niezła imba na świecie, moi drodzy. Imba, imba nad imbami. Okej, mamy tutaj takiego rodzynka, co się nazywa Białoruś, między nami i Rosją. Co tu robi Szwecja? Okej, to ciekawe. Szwecja zjadła resztki Ukrainy i Rosja tutaj zjadła Ukrainę. To w sumie Ukraina niby tak miało być fajnie, miło, sympatycznie, ale coś nie wyszło. Czy Kazachstan trochę urósł? Chyba tak, ale nie jestem pewien. No na pewno tutaj Chiny ostro działają, ale Rosja się nie poddaje. Japonia tutaj no działa na korzyść Rosji. Dobra, ale, ale, ale ten, ale, ale Białoruś. Siema, witamy. Z tej strony Wielka Polska. <laughs> Dzień dobry, jest Białoruś, bo chciałem się z nią pobawić. Cyk, cyk, cyk. Ciekawe, czy gdzieś się w ogóle odbije, czy tak całkowicie ich zjemy. No nie, nie trafiłem. Chciałem kliknąć w tą prowincję, a poszli w tą prowincję. No dobra, zróbmy coś takiego. O tysiąc dwieście. dziewięć koła, ty! Co ta Białoruś? Halo, proszę przestać. Co to za jakieś jednostki? Kto na to pozwolił? O nie, Bułgaria i jeszcze Holandia nam wypowiedziały wojnę. Wilno straciliśmy. Wilno, ojczyzno moja. Wracaj tu. O ty, co ty? Nie, tylko nie to. O, świetnie, Holandia, witamy. Dajcie mi jakiegoś mopa, bo trzeba to rozlanie ogarnąć. Dobra, czy się uda? Aha. Będę teraz ganiał za dziesięcioma jednostkami po całym świecie. Tyk, dobra, są. Tyk, tutaj też odbiliśmy. Wchłaniamy tą Białoruś. Bułgaria, ty weź sobie stąd idź, co? Ty Holandia też, idźcie sobie. Nie potrzebujemy was w moim składzie. Dobra, jak wygląda sytuacja z tą naszą y, obojga narodów? Y, no, w sumie wojna z Rosją nas czeka. Ale i tak byśmy musieli tutaj Kaliningrad zająć. Spoko, spoko.
Stany Zjednoczone dalej męczą tą Rosję. Dwunasta już, a była czwarta. A Stany w ogóle są drugie, one coś podbiły jeszcze? Nie. Mają rozejm z Kazachstanem? To czekaj, może coś w Kazachstanie zabrali, czy nie? Nie. Tutaj rebelianci jacyś znowu powstają. Rosja nie ma lekko. Jeszcze zaraz my w nich wjedziemy. Dobra, fajnie. Rosja odbiła tereny. Yy, yy, to zaraz je straci. A czemu Niemcy nas proszą o dostęp? Czy Niemcy mają wojnę z Rosją? Nie, ze Szwecją. Aha, i oni chcą tutaj dojść. Nie, nie zgadzam się. Szwecja fajny kolega, nie atakuje nas teraz, więc, yy, więc, więc nie. Dobra, fast attack. Cyk, cyk, wchodzimy na prowincje, które potrzebujemy. Tu proszę się elegancko rozlać. Kolejne prowincje uginają się pod polską armią. Zaraz wejdziemy do Moskwy i zmienimy plac czerwony na plac biało-czerwony. Ja to mógłbym być jakimś takim gościem od propagandy, no nie? Bym jakieś takie hasła wymyślał. Sankt Petersburg padł. Dobrze, dobrze. Fantastico. Dobra, to już w sumie dalej nie wejdziemy. Tutaj to, tu to. Nie pamiętam, ile tych terenów potrzebujemy, ale coś tam, no postaram się zagarnąć dla Wielkiej Polski jak najwięcej. Jesteśmy już kawałek od Moskwy. A wejdźcie sobie jeszcze tutaj, chłopaki. I to, co Polacy lubią najbardziej, czyli wejście do Moskwy. Pyk, Moskwa nasza. Weźmy jeszcze to, żeby ładnie wyglądało. O, o, pięknie. Piękne tereny tutaj. Dobra, na pewno tutaj trzeba te przygraniczne jakieś tereny zawsze brać, żeby stworzyć tą obojga narodów. Nie wiem jak dużo. Weźmy coś takiego. Ty, zabierzmy im ten Sankt Petersburg, dobra. Jak jeszcze można tyle? Mogę tyle? Tyle? Coś w tym stylu? Ile tego mogę wziąć? To jeszcze mogę wziąć? I to jeszcze mogę wziąć? I to? Ale to już brzydko. O to. To będzie ładniej. O, coś takiego. I cyk, udało się. Pięknie. Ustawiliśmy im jakiś mały dostęp tutaj do morza, żeby nie płakali, że nie mają. Ale ekonomicznie tutaj od razu bym zabierał. No przecież takie cła od razu by szły. Dobra, trzeba jeszcze tylko tereny zasymilować. Tapujemy, tapujemy. Kurde, zapomniałem o tym, o Kaliningradzie. Oni mnie nie zaatakowali z tego miejsca. Ja nie mogę. A w ogóle zobaczmy. Możemy stworzyć obojga narodów. Dobra. Yy, stwórz. Cyk, mamy to. Ojej, znowu ten brzydki kolor. Pierwsze miejsce. Weź ten kolor. Kurde, rozejm mamy z Rosją. Kurde, trzeba będzie postawić gdzieś ze sto tysięcy i wziąć ich na ultimatum, że dawaj ten Kaliningrad, mordo, bo zapomniałem. Chociaż to jest ich stolica, to jest najciekawsze. No tak myślałem właśnie nad tą Unią, nad Węgrami, ale <laughs> Węgry prawie nie istnieją. Ale w sumie możemy poprawiać. A nuż się zgodzą na Unię. Wyślijmy im sojusz. O, sojusz, sojusz się zgadzają. Dobra, Rosja, słuchaj, jest temat. Yy, ja wiem, że ty może poprawisz ze mną relacje, no ale musimy, no, no muszę mieć to. No takie wyzwanie jest, wiesz jak jest. Daj to, proszę, proszę, nie, nie, nie rób problemów. No, no i robi problem. No i, no i weź, weź tu rozmawiaj z krajem. Bo jak będziesz niegrzeczna, to się wezmę na wasala. Dobra, dwieście dziesięć tysięcy ci stoi na granicy. Wladimir, proszę cię. dwieście tysięcy. Ja wiem, że masz tu stolicę, ale sobie przeniesiesz tą stolicę. Tak, dobrze, dobrze. Nie wiem, ale te dwieście tysięcy to jest magiczna liczba. Ciekawe, gdzie teraz mają stolicę.
No w Moskwie nie, jakieś ok, jakieś okcha. Aha, to nieźle. Ty czaicie tą administrację tak przenosić? Z jednego końca świata na drugi? W ogóle jakoś fajnie mieli te prowincje tutaj rozwinięte? No nie bardzo. O, Niemcy upadają już całkowicie. Wojna z Włochami, Holandią i Hiszpanią. Piękna sprawa. Włochy się biją z Francją. Maroko! Ty Maroko tutaj wjeżdża, co się dzieje? Tutaj jakieś hiszpańskie desanty na Anglię. A tutaj wielka czerwona, piękna Rzeczpospolita. Ty, i co, ty chcesz Węgier ze mną ten? Unię zrobić? Stwórz Unię, wyślij. Mamy to. Rzeczpospolita obojga narodów, Węgry. I znowu ten przeklęty kolor. Jakaś dziwna ta flaga. To w sumie teraz by się przydałoby to nazwać Rzeczpospolita Trojga Narodów. Chociaż w sumie to nie pasuje, bo tu mamy tak. Mamy trochę Niemców, mamy Polaków, mamy Ukraińców, mamy Białorusinów, Litwinów, Łotwinów. Tak się mówi? Łotwini? Estończyków, Węgrów. Tak z osiem naliczyłem. No, Rzeczpospolita Ośmiu Narodów. Pięknie. <laughs> Teraz, moi drodzy, te dwieście tysięcy to tu ładnie tak stoi w Gdańsku. Popłynie sobie na Madagaskar. Tylko fajnie to budżet to obciąża. Co to jest? Jakaś Afryka Południowa. Weźcie ich stąd wywalcie. O, dobrze. Nie poprawiaj relacje, wypowiedz wojnę. Co ja robię? Dobra, zróbmy jakieś tutaj dzikie desanty. Cyk, cyk, cyk. Pięknie. Lecimy tutaj w głąb wyspy. Kolonizacja w dwudziestym pierwszym wieku. Może i Polska przespała k-, czasy kolonizacji, ale, ale nadrabiamy, nadrabiamy, już się budzimy, zaraz tutaj wszystkich wyprzedzimy. Ja wiem, że jest moda na wyzwalanie kolonii, ale nie w Polsce. W Polsce ten trend jeszcze nie jest modny. Tanzania, Nigeria mi wypowiedziały wojnę? Czy wy jesteście poważni? Czy wy jesteście poważnymi krajami? Może też chcieliby zostać skolonizowani przez Polskę? Ale no wiecie, Madagaskar trochę tak historycznie. Były tu jakieś próby. Nie każdy może się stać polską kolonią. Trzeba pić odpowiedniej ilości wódki. No i dobra, i ostatnie dwie prowincje, cyk, myk, pyk, Madagaskar. Chociaż nie, zróbmy inaczej. Weźmy ich na wasala. Mamy Madagaskar. Trzeba zmienić nazwę Madagaskar na Wielka Polska Kolonia. Nawet flagę im zmieniliśmy, proszę bardzo, tak o, na czerwono, ładny, piękny, sympatyczny kolor. Chęć wolności ma być zero. Nie udało się, moi drodzy. Teraz będą wakacje na Madagaskarze. Jeszcze droższe. Bo to wiadomo, polskie wakacje są najdroższe. Nie no, ale serio. A tak, moi drodzy, udało się stworzyć wielką Polskę marzeń. Tak powinien wyglądać nasz kraj aktualnie. No ale chcecie demokrację, to tak macie. A co tu się w ogóle dzieje? Czemu Rosja jest jakaś żółta? Czy to są Indie? Tak, to są Indie. <laughs> Indie zjadły tutaj Ruska. Na szczęście stolica się trzyma na tej wysepce. I moi drodzy, ja mam nadzieję, że odcineczek wam się podobał. Jeżeli tak, nie zapomnijcie o łapce w górze, komentarzu i subskrypcji. Do zobaczenia w następnych odcinkach. Na razie, trzymajcie się, hej.